Witajcie na kanale Lucky Horse. Sezon jesienno-zimowy, który właśnie się rozpoczął, niestety, ale jest bardzo kontuzjogenny dla naszych wierzchowców. Jest to spowodowane przede wszystkim błotem i podmokłym terenem, który może występować właściwie wszędzie, czyli na padokach, na placach treningowych oraz w terenie. I na takiej powierzchni naprawdę nie trudno o poślizgnięcie i nadwyrężenie końskich nóg. I dzisiaj porozmawiamy sobie na ten temat właśnie, jak reagować w takich sytuacjach i rozwinę też temat właśnie glinek chłodzących i rozgrzewających różnych maści, jak je stosować oraz kiedy, jeżeli właśnie przydarza nam się taka sytuacja, że koń właśnie sygnalizuje bolesność kończyny. Jeżeli nie jest to sprawa dla weterynarza, czyli nie jest to nic poważnego, to właśnie warto takie produkty zastosować i w dzisiejszym odcinku poruszę właśnie temat tego, jak stosować właśnie tego typu wcierki, żeby one jak najlepiej zadziałały i żeby wasz koń wrócił jak najszybciej do pełnej sprawności i żeby nic go nie bolało. Także koniecznie zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Co w sytuacji, kiedy koń po powrocie z treningu lub z padoku wyraźnie sygnalizuje bolesność którejś z kończyn? Pierwszą rzeczą to nie jest właśnie sięgnięcie po glinki czy żele, tylko pierwszą rzeczą jest zadzwonienie po weterynarza. Ponieważ w pierwszej kolejności to weterynarz musi stwierdzić, czy kontuzja jest poważna, czy doszło do jakiegoś naderwania, nie daj Boże, ścięgna, mięśnia czy wiązadła końskiego i dopiero wtedy możemy podjąć leczenie. Ponieważ gdy będziemy to robić bez konsultacji z weterynarzem, to może wyjść na to, że tylko pogorszymy stan konia, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli lekarz weterynarii nie stwierdzi poważnej kontuzji, a jedynie naciągnięcie lub stłuczenie, na przykład nadwyrężenie którejś z kończyn naszego konia, no to wtedy już możemy przejść do etapu samodzielnego leczenia za pomocą glinek i żeli chłodzących oraz rozgrzewających. Pierwszym etapem leczenia kontuzjowanego miejsca jest chłodzenie. I taka najprostsza, najbardziej klasyczna metoda jest to po prostu polewanie kończyny wodą. I tutaj powinniśmy polewać właśnie zimną wodą nogę około 15 minut.
Natomiast jeżeli taka sytuacja z kontuzją przydarzy Wam się w zimie i nie macie myjki takiej wewnętrznej, żeby właśnie dobrze końskie nogi ochłodzić, to najlepiej zastosować glinkę chłodzącą. Tutaj mam taką przykładową glinkę, która jest glinką chłodząco-łagodzącą. No i tutaj możemy po prostu najlepiej na czyste końskie nogi nałożyć grubą warstwę tej glinki. Ale najlepiej tak naprawdę te obie metody, czyli chłodzenie wodą i chłodzenie glinką, połączyć. Wtedy obie razem będą zdecydowanie skuteczniejsze. No i końskie nogi właśnie od razu powinny się poczuć lepiej i opuchlizna powinna stopniowo zacząć się zmniejszać. Można również, jeżeli macie większy zasób gotówki, spróbować krioterapii, która jest skuteczna właśnie nie tylko u ludzi, ale również u koni. Kolejnym etapem leczenia kontuzjowanego miejsca jest naprzemienne rozgrzewanie i chłodzenie go. I tutaj rozgrzewanie bardzo fajnie pomaga pobudzić krążenie, co z kolei wpływa na zmniejszenie się obrzęku i opuchlizny. Tutaj mam przykładowy taki żel właśnie do masażu, który bardzo fajnie rozgrzewa. A tutaj mam żel chłodzący i dopiero po około 4 godzinach po zastosowaniu właśnie maści lub też glinki rozgrzewającej możemy zacząć to miejsce ochładzać. No i właśnie może być to również żel i glinka na przykład. Ostatnim etapem leczenia kontuzjowanego miejsca jest już tylko rozgrzewanie, na przykład takim żelem, który mam tutaj w ręku. Rozgrzewanie jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ poprawia przepływ krwi i limfy, co z kolei znacząco wpływa na właśnie zmniejszenie się wszelkich obrzęków i opuchnięć. I teraz ważna rzecz, jeżeli chodzi o stosowanie właśnie glinek, żeli i maści. Maście stosujemy w niewielkiej ilości. One nie mają spływać po końskich nogach, tylko mieć taką cienką, delikatną warstwę. Natomiast w przypadku glinki jest zupełnie na odwrót, czyli stosujemy ją w dużej ilości, tak żeby noga końska wyglądała jak taki cienki gips po prostu. Także glinki dużo, a maści niewiele. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że najlepiej zapobiegać niż leczyć, więc żeby zapobiegać kontuzjom, warto się zaopatrzyć w ochraniacze właśnie podczas treningów, wyjazdów w teren, aby to ryzyko kontuzji zmniejszyć. Oraz właśnie zalecam stosowanie właśnie żeli, szczególnie chłodzących, nawet jeżeli koń nie ma kontuzji, ale po jakimś mocnym, intensywnym treningu naprawdę jest to dobrym pomysłem. Także ode mnie to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Koniecznie subskrybujcie kanał Lucky Horse i do zobaczenia w kolejnych odcinkach co piątek. Do zobaczenia. Pa!